Przyjęło się mówić, że firmy, które nie ma w internecie, po prostu nie ma. Oczywiście są jeszcze pojedyncze przypadki firm, które nie działają w internecie, nie mają stron, nie mają social mediów, ale to są coraz rzadsze, rzadsze przypadki. Większość z nas w biznesach usługowych, w małych firmach reklamuje się głównie w internecie. Bardzo często jest tak, że w momencie, kiedy my zaczynamy prowadzić firmę, próbujemy te reklamy samodzielnie ustawiać, okazuje się, że nam nie wychodzi, chodzimy na jakieś kursy, szkolenia, ale i tak dochodzimy do miejsca, gdzie postanawiamy, że potrzebujemy pomocy. Niektórzy dochodzą do tego miejsca szybko, inni trochę później, ale większość z nas dotrze do miejsca albo dotarła, kiedy uzna, że potrzebuje pomocy jakiegoś eksperta czy też agencji reklamowej. Szukamy agencji reklamowej, która będzie obsługiwała naszą firmę. Dzięki temu nasza firma ma mieć wyższą sprzedaż. Najczęściej dogadujemy się za wycenę usługi, czyli mamy jakąś umowę ryczałtową za to, że ktoś nas obsługuje. Mamy pewien budżet reklamowy, no i okazuje się, że agencje reklamowe są beznadziejne. Ja często słyszę od małych przedsiębiorców, że daj spokój, nie ma dobrych agencji reklamowych, są wszystkie beznadziejne. W kontekście współpracy z taką agencją reklamową my musimy wziąć pod uwagę kilka elementów. Pierwszy jest taki, że ta agencja może naprawdę świetnie ustawić nam reklamę. Ta reklama będzie miała genialne parametry marketingowe, tutaj chodzi o ilość wejść, kliknięć, optymalizację ceny, ale może okazać się, że klienci i tak nie kupią. I teraz pytanie, dlaczego nie kupują? Żeby kupowali, to musimy mieć zbudowany bardzo, bardzo skuteczny lejek. I tutaj nie zaczyna się od reklam, tylko od oferty. Zaczynamy od tego, co my w ogóle chcemy zaoferować klientowi. Może okazać się, że klient w ogóle nie potrzebuje naszego produktu czy usługi. Może okazać się, że treść, którą mu prezentujemy, go nie przekonuje. Może okazać się, że nasza strona internetowa czy treść reklamy go nie przekonuje. Więc on kliknie, ale potem wszystko innego zniechęci. I nie jest to wina agencji reklamowej. Agencja reklamowa była zatrudniona do ustawiania reklam i osiągania dobrych parametrów wejść na stronę. Natomiast teraz pytanie, dlaczego ci klienci nie kupują? I musimy się jakby zastanowić nad tym, że zakup to nie jest tylko dobrze wyświetlana reklama. To już jest ostatni element, czyli ja muszę wiedzieć, dla kogo jest ta oferta, jakie problemy rozwiązuje ta oferta, muszę tą ofertę zbudować i dopiero przekierować ruch na ofertę. Działamy w tej kolejności. My bardzo często oczekujemy od agencji, że oni, wiecie, z magicznej kuli wywróżą, ile będzie sprzedaży. Prawda jest taka, że jeżeli nie mamy doprecyzowanej dla kogo, nie wiemy dla kogo dana oferta jest, nie mamy tej oferty zdefiniowanej, nie mamy argumentacji, to żadna reklama tutaj nie pomoże. My musimy po pierwsze zrozumieć działalność agencji reklamowych, zastanowić się, czego my od nich oczekujemy. Ja, szukając agencji reklamowej, bo też z taką współpracuję, szukałam agencji, która mi pomoże budować lejki sprzedażowe, Reklamy to jest jeden z puzli. Pomoże mi tworzyć właściwe landingi, właściwe treści, bo ja generalnie znam argumentację, znam ofertę, znam swojego klienta, nie jestem mistrzem copywritingu, u mnie nikt w zespole nie jest mistrzem copywritingu. Potrzebujemy wsparcia, jak to ubrać w sensowne strony, jak to ma wyglądać graficznie, też w kontekście tego, gdzie mają się znajdować poszczególne bloki na stronę. Tego wszystkiego oczekujemy od naszej agencji reklamowej i dostajemy takie informacje. Jeżeli mówimy o współpracy z agencją reklamową, to zastanówmy się, co my od niej kupujemy. Czy kupujemy ustawianie reklam, czy kupujemy sprzedaż poprzez reklamy. I z mojej perspektywy to są dwie różne usługi i warto o tym pomyśleć, zanim oczernimy jakąkolwiek agencję reklamową, że ona robi złą robotę czy złe wyniki. Jak podejść do budowania firmy, rozwoju firmy, jak podejść kompleksowo do budowania oferty, jak zwiększać swoją sprzedaż. To wszystko znajdziesz w książce, naszym poradniku, jak skalować małą firmę, jak podejść do kwestii pracowników, klienta, budowania oferty, procesów, automatyzacji, standaryzacji. To wszystko znajdziesz jakby w tym poradniku, więc serdecznie polecam Ci zerknięcie w opis tego filmiku i kliknięcie w odpowiedni link. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia kolejnym razem.